Bajeczny kominek dziadka Darka zaprasza na wspólne czytanie. Witam wszystkie dzieci przy bajecznym kominku dziadka Darka. Dziś będzie wierszyk pana Jana Brzechwy zatytułowany Hipopotam. Zachwycony jej powabem, hipopotam błagał żabę. Zostań żoną moją, co tam, jestem wprawdzie hipopotam, kilogramów ważę z 1000, ale za to mógłbym przysiąc, że wzór męża znajdziesz we mnie i że ze mną żyć przyjemnie. Czuję w sobie wielki zapał, będę ci motylki łapał i na grzbiecie, jak w karecie, będę woził cię po świecie. A gdy jazda już cię znuży, wrócisz znowu do kałuży. Krótko mówiąc, twoją wolę zawsze chętnie zadowolę. Każdy rozkaz spełnię ściśle. Co ty na to? Właśnie myślę. Dobre chęci twoje cenię, a więc owszem, mam życzenie. Jakie? Powiedz, powiedz szybko, moja żabko, moja rybko, i nie krępuj się zupełnie. Twe życzenie każde spełnię, nawet całkiem niedościgłe. Dobrze, proszę, nawlecz igłę. A ja już się z wami dzisiaj żegnam i życzę wam kolorowych snów. Pa, pa. Sponsorem kanału jest właściciel portalu zadyszkę.pl, oferującego ogłoszenia motoryzacyjne za 10 zł.